Ja jestem Emila.
A ja Paulina.
To jest kanał EP Games i to jest kolejna gra na Androida ze sklepu Play. Don't Touch the Spikes. To jest jeden z moich ulubionych gier z ketchupu. On ma najfajniejsze gry, są zręcznościowe i fajne. I trzeba się na nich skupić po prostu.
To jest najlepsza firma po prostu.
No, najlepsza. I ta gra jest taka uzależniająca. Grałam w nią chyba przez godzinę, a się zorientowałam, że już jest chyba 21, a na drugi dzień miałam na 8 i to już miałam rano test. Ale to taki szczegół.
A ja grałam w nią tak długo, aż mi bateria padła.
To też taki tam mały szczegół.
Tak.
Ale gra jest fajna, ciekawa. Jak już mówiłam, to jest moja ulubiona gra. Mam w niej trzy rodzaje gier. Jedna to jest właśnie ta tutaj. A druga...
Więcej niż trzy, bo jeszcze te, co z przeciwnikiem się grało.
A, no fakt, no to zapomniałam o tym. Ale drugą opcją jest jaskinia, w której mamy latarkę i musimy uważać tutaj na różne przeszkody, na te wystające takie jakby no, krawędzie, tak to ujmę. Tutaj zbieramy diamenty, za które właśnie możemy ulepszać tą całą latarkę, którą mamy, którą ten ptak ma na głowie.
Skały takie.
Tutaj coś trzeba naprawdę nieźle skupić, ale to jest całkiem ciekawe. Kolejną, może ja się zabiję na początek, żeby wam pokazać. Kolejną opcją jest park, który ma różne levele i możemy go ulepszać. Tutaj ptaki, muszę na nie klikać, żeby zbierać diamenty, takie niebieskie kolejne. One są nam potrzebne do kupowania ptaków i do ulepszenia właśnie tego parku. Ja mam już park na levelu 17, jak widać. I tych ptaków jest coraz więcej, jak to ulepszamy. Po prostu częściej przychodzą i w większej ilości. O. Je zbieramy, możemy ulepszać. Teraz trzeba 1000 monet i 225 diamentów. Na razie zbieram na tamto. Nie będę tak tym jeszcze, no. I kolejną opcją jest gra przeciwnik kontra przeciwnik, czy możemy z kolegą w nim grać. No, jest całkiem spoko. Kolejną jest... Trzeba się zabić. Jeszcze jedna jest... Są duety. Jest ich no, całkiem sporo, ja mam już na 27. I dostajemy za nie sporą ilość tych cukierków. 75 mam na razie. Ale naprawdę przy niektórych już jest tak trudno. Ale jak ktoś ma już spory rekord, to do 50 na pewno będzie miał łatwo do tych duetów. Gra jest bardzo fajna. Naprawdę, to jest moja ulubiona gra z całego sklepu Play.
A ci się gry bardzo szybko nudzą.
No właśnie, a więc to...